Ten pluszaczek nie ma przy sobie klucza. Nigdzie.
I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Poppy Playtime. Słyszałem, że to będzie straszne. Czy będzie straszne? Spróbujmy tego potwora. Jestem mega podjarany. Widziałem miarę jak się w to gra, to będą jakieś zagadki. Nic sobie nie spoilerowałem. Troszeczkę grałem, nie wiem, pięć minut temu, żeby sprawdzić, czy nie będziecie mieć jakichś lagów czy coś w tym stylu. Wiecie, tak, no, standardowa rzecz, przygotowanie do, do nagrywania. I tak to wyglądało. Na początku oczywiście... Na początku oczywiście sobie dałem tę naj, najniższą <laughs> jakość, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I to jest Minecraft. Na szczęście wszystko działa na super, ultra mocnych ustawieniach. Na takich o, o. Tutaj o, takich o. Tutaj rozdzielczość, kurczę, mam siedemdziesiąt pięć, ale jak chcę, kurczę, dać większą, dam Apple, to się nic nie dzieje. Więc spoko. Więc bez zbędnego przedłużania lecimy. Nowa gra.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just two ninety-nine a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
No i zaczynamy grę, co tu dużo gadać. Z tego co mogliście zauważyć, co to escape. No dobra, spoko. Z tego co mogliście zauważyć, próbowałem przejść przez te drzwi. Nie za bardzo mi się tu udawało. Ale ogarnąłem, że jak wcisnę E, to mam kurczę kontakt ze światem rzeczywistym. To dobrze. Tutaj ogólnie była jakaś tutaj... Jest! Kaseta. Wziąłem ją. Ogarnąłem, że mogę jej użyć i wyłączyłem grę. Zacząłem nagrywać. Więc teraz ogólnie lecimy na żywioł. <laughs> Co ja mam teraz zrobić? Komputer? Tutaj ma jakieś takie dziwne rzeczy, a to jest... Nie, to, to jest na płyt. <gasps> Co to? Tak jest! Tutaj się wkłada to i co teraz?
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the
Ej, chwila! Czerwony, żółty, niebieski. Ale co teraz? Nie ma tu innych kolorów. To może o to chodzić. Co teraz? Nie wiem, pomarańczowy? Znaczy fioletowy? Nie. To chyba tak. Nie wiem, tak nam, nam sugeruje podłoga. To jest dużo... Co to? Zagadek, z tego co słyszałem. Mogę tu wejść. Aha, czyli to jest może później. Okej. Okej. Ciufcia. Ojej, tutaj takie coś, że jakby się ketchup rozlał. Cash? Mogę wziąć cash? Nie mogę. Przecież tu nic nie ma. Po co ja tu przylazłem? Hello? Nie mogę nigdzie wskoczyć. Chyba że kurczę użyję mózgu i pójdę tak. Chwileczkę. Zielony, czerwony. Może o to chodzi? Może. No tu nic innego nie ma, tu jest ciufcia tylko. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Dobra, niech tak będzie. Zobaczymy, może o to w tym chodzi. Zielony, różowy, żółty, czerwony. Jeżeli teraz coś otworzy... Zajebiście! To była taka zagadka? Fajnie, fajnie, fajnie. Naprawdę, podobało mi się. Trzeba było pomyśleć, użyć mózgu, chociaż troszeczkę. To jest kolejny magnetofon, czyli tutaj będzie kasetka. To są łapy. Tego, te łapy kojarzę, jak oglądałem jakiś film z tej gierki. No, spoks, spoks.
Wszystko spoko, tylko po co pracownikowi fabryki by to było potrzebne? Ale okej, ja się nie wcinam. Czy one są tutaj? Czy to jest coś w tym stylu? Chyba nie. A może? Przypomina trochę. Ty to to jest! Dobra, jak to wziąć? Tu nic nie ma. Mogę tu włączyć jakąś latareczkę czy coś w tym stylu? Fajnie by było, gdyby było, ale chyba nic z tego. Nie no, na filmach chyba było. Halo. Dobra. Samo to się otwiera? Biorę cię. Zajebiście. Mamy, mamy jedną łapę. I po to jest te kółeczko. E. Wow! Podoba mi się to. Tutaj była łapa przecież do naciśnięcia. Kojarzę właśnie z filmów, że to się tak da robić. Trzeba, kurczę, jakoś przycelować. Dobra, dobra, dobra. No kurde! Zajebiście! Działa to? Mogę przejść? Mogę przejść. Dobra. Tam pójdziemy, ale później. Co jest tutaj? Kurde, trochę się boję wchodzić, bo przecież to straszak jest, a nie da się tam wejść. Dobra. Zajebiście! Podoba mi się to. Jak na razie nic nam na ryj nie wyskoczyło, znaczy, że jest dobrze. Kojarzę tego typeczka, no kurde. Dzień dobry. Siema. Czy ty mi coś zrobisz? Nie, nie chcę do siebie podchodzić, nie. Nie. Po prostu nie. Hmm. Tutaj będziemy potrzebować jeszcze jednej łapy. Trzeba ją skądś wziąć. Pięknie. Ty się nie ruszaj. Jopi! Dziękuję bardzo. Skąd ty to miałeś? Wcześniej to miałeś? Nie. Dobra. Kluczyk jakiś tutaj? Pięknie. Jakaś latarka, kurde, ciemno tu jest strasznie. Elo? Po co żeśmy tu weszli w ogóle? Co? No przecież tutaj jest... Dostaliśmy klucz do tych drzwi. Za tymi drzwiami nic nie ma. A, po prostu się otwiera, a ja nie mam latarki. Zarąbiście. To jest jakiś... Co to jest? Jest latarka? Nie mam pojęcia. Dobra, tutaj nic nie mogę otworzyć. Bez kitu, tutaj się jakoś musi włączać latarkę. Ja zaraz to ogarnę.
Albo nie. Co to jest? Bez kitu. Przyznałem jakąś opcję. Nie wiem, co to było. Musiałem zacząć od nowa i patrzę teraz. Ten pluszaczek nie ma przy sobie klucza. Nigdzie. Chyba. Dobra, on mi nic nie zrobi, nie? Nie, nie ma takiej opcji. Kurde, on jest wielki. Jak Slenderman. Dobra. Bum. I nagle jest. Dobra. Dawaj mnie to. Wchodzimy. Tutaj też wchodzimy. Patrzyłem ogólnie, jak znowu oglądaliśmy ten odcinek o tej łapce. Na innych ogólnie, na inne filmy i tak patrzyłem, to chyba nie było latarki. Dobra, ale tutaj jest ciemno! Co to? Twoje. Co jest? Coś tam, coś tam, ja nie wiem, o co chodzi. <laughs> Eee, what? Nie mam pojęcia. O to chodzi? Tutaj się ogólnie też się jakiś ketchup się rozlał się. <laughs> Hmm. Nie wiem, to jest bardziej skomplikowane niż myślałem. O! O! Okej. Lecimy dalej. Jakaś kolejna... Kolejne coś, coś, coś tutaj, coś? Nie? Tutaj? Zajebiście! I teraz jest wszędzie światło. Nie potrzeba latarki. Nie jest dobrze. <laughs> Gdzie on mógł pójść? Tutaj go na pewno nie ma, bo muszę otworzyć drzwi. Ej, bez kitu ja go znajdę. Nie, tutaj jest ciemno, tutaj nie idę. Tutaj ogólnie trzeba są, potrzebne są dwie. Stąd żeśmy chyba przyszli. Ale jest zamknięte. Tak, stąd żeśmy przyszli, bo mieliśmy idealny wzgląd na niego. Tam może gdzieś być. No to się nie dowiemy, gdzie jest. Huggy. A, wchodź, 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 pięknie. Jak on tu wlazł? Się pytam. Przecież to było zamknięte, chyba że on też ma takie bia- niebieskie łapki. Mogę tu jakoś wejść? Kurde, nie wiem, czy tu będą jumpscary. Słyszałem, że nie. O kurde. Szybko. A! Zwykła para bez kitu. A!
Szybko, szybko, szybko. Nic ze mną nie chodzi. Widziałem dziwne filmy na temat tego pana Hagi kurczę Wagi. Aha, ale to chyba było kurczę autorskie. Kolejny kurczę do odpalania kaset. E, przestraszyłem się tej... <laughs> Przestraszyłem się. Byłem nastawiony na jumpscare'a, a tutaj kurczę coś mi prysło po prostu. Dobrze. Tu jest, są kolejne dwie łapki. Tutaj coś jest na jedną łapkę. O co chodzi? Coś wziąłem. Nie mam pojęcia, co się stanęło, ale zaraz pewnie dostaniemy czerwoną łapkę. Ale czy dostaniemy czerwoną łapkę, to się dowiemy w następnym odcinku. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć. A! Ja pierdzielę! A! Zostaw mnie! Stary Mordini! Kurde!